Cześć, z tej strony Rapitronics. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Montujemy Hydrostat. Cóż, kochani, muszę przyznać, że seria cieszy się fajnym odzewem i dochodzą mnie tutaj głosy z różnych stron, że wiele osób zmotywowałem do założenia hydrostatu w swoim bizonie. Miałem też dzisiaj okazję rozmawiać z panem Robertem, u którego byłem w jednym z poprzednich odcinków. Też dał mi taki sygnał, że te hydrostaty zaczęły się cieszyć naprawdę dużym zainteresowaniem i w tej chwili nie ma już ani jednej sztuki do sprzedania, także kto się załapał, ten rządzi. No cóż, a dzisiaj wjechałem na chwilę na gospodarstwo, ponieważ w poprzednim filmie, w jednym chyba z poprzednich, prezentowałem to, co przywieźliśmy od Roberta. I tam była między innymi taka dźwignia od zmiany kierunku jazdy sieczkarni, taka przy kolumnie kierownicy i znalazła się na to chętna osoba. Ja tego nie będę używał, a jak komuś ma to pomóc, to czemu nie? Także ta seria filmów moim zdaniem ma bardzo fajny, pozytywny oddźwięk. I co? I spodziewajcie się kolejnych filmów, ponieważ mogę zdradzić, że do projektu, po pierwsze projekt miał roczną przerwę, co w sumie było niezależne ode mnie, ale niestety były ważniejsze sprawy. Projekt miał roczną przerwę, ale po tym roku wracam z potrójną siłą, ponieważ do projektu, tego jeszcze nie wiecie, dołączyły dwie firmy, które pomogą mi zrealizować go, doprowadzić go do końca. A jakie to firmy, to dowiecie się tego w kolejnych odcinkach. Gdzieś to tutaj powinno leżeć. Dobra, chyba widzę. Trzeba teraz to sięgnąć. Tam ta kolumna też powinna być.
Jako kolumna?
No ten drążek z kolumną, no właśnie. O.
Czy nie ma nic więcej, bo ja kierownicę założyłem do tego.
No wiem, ale to właśnie o to chodziło. O. No dobra, czyli jest wszystko, mamy. Tylko musimy wykręcić orbitrol w sumie i tyle. Dobra, bo to po prostu się znalazła osoba, która to weźmie. Więc po co nam to? Dobra, to odkręcimy orbitrol i w sumie tyle.
Czy to jest akurat z lewy sunek pod kierownicą? To by odwrotnie by działało.
No wiem. Co? Nie, no to nie jest potrzebne, no. Dobra, no to tutaj się wyciągnie później te przewody. Teraz te śruby odkręć.
A już przewody to już się wyciągło.
Nie, chyba sobie tylko orbitrol. Dobra, i chyba tu są tylko 4 w sumie śruby.
A to co on chce? Tu obudowę chce?
Tak, no, z tą obudową i z tym dźwignią. Także spoko. Nie wiem, to i tak niepotrzebne jest do niczego. Chyba nie ma kontry z drugiej.
Nie, chyba to jest to wkręcane już.
Tak.
Ale to mimo wszystko, Łukasz, Radku, to i tak tego nie odłożymy.
Co, nie wyjdzie przez to?
Nie wyjdzie przez.
No to dobra, to tu trzeba odkręcić.
Tu trzeba jeszcze będzie odkręcić.
I tyle.
A tą obudowę to chce.
Tak, no bo już nie będzie musiał tam sobie ten brać.
Nie przejdzie, no.
No nie, trzeba tu jeszcze odkręcić.
Ty. Wiem, że się podtrzymało.
No to chyba jest luźne.
Nie, nie jest luźne, zmykło mi się.
Mhm. No nie.
Kurczę, mać tam.
Tutaj połóż. Tutaj dawaj, na to i tyle. Masz.
Już poszło, poluzowało się.
Znaczy, nie wiem jeszcze, bo to trzeba, bo przez to, że mamy pasy gdzie indziej od sieczkarni.
Jak ociczkę? Aha, no właśnie, my pas u góry.
To jest trochę problematyczne. Później nie rozbierzesz hydrostatu, żeby wyjąć pasy.
A to nie tylko hydrostat, bo i mocarny od tego.
No ale dobra, ale to rozebrać pas od mocarni to co innego niż rozebrać hydrostat.
Za co?
No bo gorzej pewnie. Dobra, czyli mamy to.
To jest do wyrzucenia jakieś gówno.
Mamy to już wyjęte. I jeszcze taka ciekawostka, słuchajcie. Bo wam wspominałem o tym właśnie, że to jest taki dwuprzewodowy a la Orbitrol. No, w sumie zadzwoniła do mnie też po tym nagraniu osoba, która też zaczęła się zastanawiać, jak to jest, że tu są dwa przewody. I ogólnie po rozmowie z Robertem dowiedziałem się, że to tak naprawdę jest tak jakby pół orbitrola, a drugie pół było pod podestem w postaci osobnego bloku hydraulicznego. Czyli to trochę jest tak jakby można powiedzieć pilot dla zaworu, który dopiero docelowo steruje siłownikiem od skrętu. Teraz mamy to wszystko w jednym orbitrolu tak zwanym, natomiast to tu z racji tego, że ta technologia ma już ze 30 parę lat, to widzicie, było to rozbite na takiego pilota w kolumnie kierownicy. Natomiast cała ta hydraulika siłowa już była poza kolumną kierownicy. Przez co też chyba było łatwiej zarządzać tymi przewodami, bo zamiast czterech przewodów to szły tylko dwa. I ogólnie widzicie, cały ten mechanizm mógł być dzięki temu lżejszy. No to tylko taka ciekawostka w sumie. Także do pana Tomasza wyjeżdża obudowa, bo powiedział, że w sumie mu się przyda, a mi oczywiście za bardzo nie. No i ta dźwignia. Także fajnie, że dzięki tej serii filmów można też wymieniać się pomysłami, doświadczeniami.
I ogólnie w razie czego można też nawet jakąś pomoc uzyskać. Także to jest fajne w tym wszystkim. Te elementy wyjeżdżają do pana Tomasza, natomiast ja Wam serdecznie dziękuję. Zapraszam jak zwykle do subskrybowania kanału, obserwowania, co się dzieje w temacie hydrostatu w naszym Bizonie. Oraz od niedawna pełną parą działa nasz sklep internetowy. Link znajdziecie na dole ekranu oraz pod filmem w miejscu na opis. Zapraszam Was tam serdecznie, ponieważ pojawiło się tam kilka fajnych produktów, m.in. nasz sztandarowy HPS Plus oraz od niedawna także seria joysticków Ergo-Line, która powinna Wam podpasować pod Wasze rolnicze, ale nie tylko projekty. Mamy te joysticki w 6 wariantach, które różnią się liczbą dostępnych przycisków. Wydaje mi się, że można zrobić na nich całkiem fajne rzeczy i może akurat szukacie właśnie takiego fajnego, poręcznego rozwiązania do jakiegoś waszego projektu. Także serdecznie Wam dziękuję, ja się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! I w sumie zapomniałem o najważniejszym. Zapraszam Was tradycyjnie do dołączania do naszej grupy na Facebooku Bizon Przeróbki od A do Z. Jest to, myślę, że mogę to powiedzieć z pełnym przekonaniem, że jest to najbardziej merytoryczna grupa skupiająca fanów marki Bizon w Polsce. Nie ma tam praktycznie żadnego spamu, także wbijajcie wszelkie pytania odnośnie użytkowania przeróbek. Jest też także dużo osób, które chcą kupić pierwszego Bizona. Także zapraszam Was serdecznie, dołączajcie do grupy i to już byłoby na tyle. Cześć!